Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku vlogu Voice for Poland. Po małej przerwie. Narobiło się podczas tego czasu, gdzie nie było kolejnych vlogów, bardzo dużo nowych tematów i tak naprawdę to nawet nie wiem sama, od czego zacząć. No, ale tak sobie myślałam i stwierdziłam, że jednym z ważniejszych tematów to jest tak zwana apostazja, to znaczy opuszczenie Kościoła katolickiego, ponieważ w Polsce ostatnio bardzo jest o tym głośno, ale nie tylko w Polsce, ponieważ również właśnie w Niemczech, w tym germańskim obszarze. Otóż y, kilka tygodni temu było bardzo głośno o kardynale Woelki, który jest kardynałem w Kolonii w Niemczech. No i on, tak zresztą jak jego, może nie wszyscy, ale dużo kolegów w Polsce, zatajał i utrudniał śledztwa w sprawie pedofilii w Kościele katolickim. Niemcom się oczywiście to bardzo nie spodobało, że ich kardynał się tak paskudnie zachowuje. No i stwierdzili, że zaczną opuszczać ten Kościół katolicki i to szybko. No i to tak szybko, że wszystkie terminy online, które państwo lub ten kraj związkowy online udostępnił, żeby ten kościół opuścić, żeby się z niego wypisać, zostały w mgnieniu oka zapełnione. Serwery padły. Po prostu wszystkie tam oni mieli chyba mm, tysiąc, yy, jeszcze chyba w lutym, tysiąc terminów na luty, żeby tak się online z tego kościoła wypisać. No i te terminy w ciągu paru sekund chyba góra poszły. Wszystkie, wszystkie terminy zniknęły, serwery padły. No i teraz na marzec i kwiecień stwierdzili, że zrobią więcej terminów online, zrobią tysiąc pięćset, więc dołożyli te pięćset, żeby mogło się ludzi więcej za, za, wypisać. No i okazało się, że też się zapełniły w mgnieniu oka. Tutaj w kwestii wyjaśnienia, że w Niemczech jest ten akt apostazji, to opuszczenie Kościoła katolickiego odbywa się inaczej chyba niż w Polsce, ponieważ w Niemczech można teraz to zrobić online, jak się okazuje, no chyba pandemia w tej kwestii trochę ułatwiła, ale ogólnie to trzeba udać się do sądu, notariusza albo do Urzędu Stanu Cywilnego, w zależności od landu, w którym się jest. No i tam się uiszcza w Niemczech, z tego co się dowiedziałam, opłatę w różnej wysokości, chyba od dwudziestu paru do trzydziestu, czterdziestu euro. To trzeba, trzeba by było się już wtedy konkretnie dowiadywać, w którym kraju związkowym jak jest. No i tam się deklaruje, że się już nie chce być, no i się tam pan urzędnik wypisuje, no i po sprawie. Nie ma tam jakiegoś aktu apostazji, że się nie wierzy czy coś. W Austrii jest bardzo podobnie. Tutaj się idzie do magistratu do urzędu gminy, miasta, urzędu wojew- landu, kraju związkowego, <laughs> nie wojewódzkiego. No i też, tylko że jest łatwiej, bo mówi się tylko panu urzędnikowi, proszę pana, proszę mnie wypisać. Ten pan mówi, aha, proszę paszport, daje się mu paszport, pan wypełnia świstek, podpisujesz, koniec, nie macie, nie płacisz nic za to. Więc tutaj państwo nie pobiera żadnych opłat, jest to serwis dla obywatela. No i to później oni wysyłają dalej do kościoła. My po naszym odejściu z mężem z kościoła katolickiego, to było już dobrych parę lat temu, dostaliśmy jeszcze dwa tygodnie później list od jakiegoś kardynała, jakiegoś tam, nie wiem, dostojnika <laughs> katolickiego, um, zachęcający nas do powrotu i uświadamiający nas, że nie będziemy mieli katolickiego pogrzebu i tym podobne. Więc jak widzicie, w Austrii jest jeszcze łatwiej niż w Niemczech. Co tutaj dużo dodawać? Trzeba też wiedzieć, że w Austrii, w Niemczech, w przeciwieństwie do Polski, jest coś takiego jak podatek kościelny. To znaczy, jak jesteś, deklarujesz, że jesteś w jakimś kościele, chyba że jest to jakiś wolny kościół, nieinstytucyjny, czyli nie katolicki, ewangelicki i tak dalej, no to musisz płacić podatek od twojego dochodu. W Austrii jest to jeden przecinek jeden procent, w Niemczech w zależności od kraju związkowego osiem lub dziewięć procent twoi, tego podatku od dochodu, który płacisz. No, czyli tam trochę niezła sumka się nieraz może z tego uzbierać. I oni z tego żyją, z tego opłacają tam swoje budynki kościelne, swoich księży, swój personel. Co tu dużo powiedzieć. Wiele osób też opuszcza kościół katolicki lub ewangelicki właśnie z tego powodu, bo nie chcą płacić. Tutaj trzeba powiedzieć, że nie wiem, jak to wyrazić delikatnie, ale nieraz ta instytu- te instytucje, ja akurat mam tutaj doświadczenie z katolicką instytucją, ponieważ z niej odeszłam i to nie odeszłam przez pieniądze, żeby to było jasne, tylko przez to, że stwierdziłam, odkryłam, że ten kościół po prostu kłamie na temat najważniejszej sprawy zbawienia, że nie głosi Jezusa Chrystusa tak jak Biblia, jak, jak Słowo Boże. Więc mogę, powiedzmy, bardziej o tym kościele cokolwiek powiedzieć, bo z ewangelickim nie miałam nic do czynienia. Że oni ścigali nas, powiedzmy, jeszcze długo po tym, jak odeszliśmy, chcieli od nas pieniędzy za czas, gdzie już w kościele nie byliśmy. Więc tutaj tak do takich metod nawet, nie wiem, czy to był błąd, czy nie błąd. Może był po prostu ich, ich błąd. Tutaj a propos tego, jak ta instytucja się zachowuje, instytucja, która mówi, że jest nastawiona na dobro człowieka, na pomoc w potrzebie, Znam opowieści z grona bliskich mi osób, że osoby, które były naprawdę w ciężkiej sytuacji rodzinnej, gdzie naprawdę brakowało pieniędzy nawet na życie, próbowały jakoś, nie wiem, uprosić tę instytucję, żeby zmniejszyła ten podatek, żeby nie musieli tyle płacić, bo no jak brakuje na życie, no to no ciężko, to oni powinni w sumie pomóc, jak już tak deklarują. Nie, nie, musiały płacić mimo wszystko. Więc tutaj z tą dobrocią to nieraz też nie tak do końca. No, więc tutaj chciałam Wam pokazać, że kwestia apostazji, kwestia odejścia z Kościoła katolickiego jest bardzo, bardzo na czasie. No i coraz więcej osób jednak odchodzi, opuszcza. Również w Niemczech, również w Austrii. Tak więc pozdrawiam Was serdecznie. Może kiedyś Wam opowiem trochę więcej na temat Kościoła katolickiego w Austrii. Tutaj miałam też trochę właśnie doświadczeń, jak to wygląda. Wygląda to zupełnie inaczej niż w Polsce. Więc do następnego. Pozdrawiam Was serdecznie. To był vlog Voice for Poland i Yvette Malczewska-Höfler. Cześć!